Ten październik jest dla mnie bardzo trudny i prawdę mówiąc mam wrażenie, że funkcjonuje trochę jak Tamagotchi. I jak zawsze w gorszych chwilach mam ochotę uciec. Od ludzi, od pracy, od świata zewnętrznego, zamknąć się w domu, zasłonić zasłony i udawać, że mnie tu po prostu nie ma. W takiej sytuacji nagrywanie vloga to jest ostatnie, co normalnie bym wybrała, a żeby utrzymać stałe publikacje, prędzej poszłabym w typowe pogadanki jak Denko czy Girl Talk ostatnio, ale tym razem postanowiłam zadziałać nieco inaczej, wbrew moim automatyzmom, bo skoro do tej pory wybierałam ucieczkę, która niespecjalnie działała, to trochę głupio byłoby żyć dalej zgodnie z tym schematem. Dlatego to może nie będzie najbardziej dynamiczny, pełen energii vlog w historii tego kanału, ale będzie po prostu prawdziwy, bo przecież nikt nie żyje samymi sukcesami przez cały czas. To jest w ogóle mega ciekawe, bo mówi się, że w gorszym okresie należy wsłuchać się w siebie, robić to, co się czuje, na co ma się ochotę, ale prawda jest taka, że wszystko, na co rzeczywiście mam ochotę, mnie nie wspiera. Więc postanowiłam trzymać się swojej rutyny treningowej, nie spędzać zbyt dużo czasu na scrollowaniu czy zaleganiu na kanapie, a zamiast nic nie jeść, czy też zapychać się jedynie przekąskami, zamówiłam sobie obiady z cateringu pudełkowego. Bo o ile śniadanie to faktycznie mój najważniejszy posiłek dnia, tak z popołudniowymi posiłkami mam problemy i w kontekście ich przygotowania, i w kontekście ich jedzenia. We wtorek po przywiezieniu karmy dla kotów na działkę babci z moją siostrą zabrałyśmy Agę i pojechałyśmy do Dobrego Miasta na Girls Night.
O, te są bardzo fajne, bo one są bardzo, są bardzo tanie.
To są 1 plus 1.
Mają dosyć grubą płachtę, ale uważam, że za taką cenę...
Okej. Ale to dobrze gruba, czy właśnie niedobrze twoim zdaniem?
Ja wolę cieńsze, ale uważam, że za taką cenę, jak ktoś chce częściej robić maski w płachcie, na przykład 2 razy w tygodniu, to lepiej tak, niż w ogóle nie robić, bo jest droga maska.
Okej.
Tak myślę.
Dobra, a jakie rodzaje są i jakie tam polecasz?
Ogólnie to tutaj nie ma tych, co ja lubię najbardziej.
Aha.
Tej w ogóle nie używałam. Najfajniejsza jest granatowa i różowa, ale nie ma.
Okej.
Te są też fajne, one są takie bardziej jak profesjonalne maski, ale też są droższe, bo około tam chyba 13 zł albo i więcej kosztują, ale ta płachta jest taka, czuć takiej dobrej jakości, nie?
Okej.
Że to jest coś super. I najczęściej właśnie klientkom je polecam. O, to super jest cieniutka i <laughs> pomylona z herbatą, pamiętam.
A to mi kiedyś kupowałaś, bardzo miła jest. Tak, pomylałam z herbatą.
I jest też bardzo tania i najczęściej takie robię właśnie.
Jeśli miałabym powiedzieć, co jest dla mnie najważniejsze w latach 20., to są to relacje, ale też szczere, budowane na uczciwych filarach, w których nie zamykamy się przed sobą, a odsłaniamy się w pełni i pozwalamy drugiej osobie pokochać się takimi, jakimi jesteśmy. Bo bez tego podejścia nie znajdziemy swoich ludzi. I naprawdę widzę, jak dobrze czuję się w towarzystwie najbliższych mi osób, odkąd właśnie w ten sposób je znalazłam, pokazując im prawdziwą siebie. Swoją drogą, siedząc razem, zaczęłyśmy przyglądać sobie opisy naszych ascendentów, znaków w Marsie, Wenus i tak dalej, just for fun. I moją uwagę przykuło zdanie: twoja szczerość może prowadzić w relacjach do nieporozumień. I zdałam sobie sprawę, że nie jest to pierwszy raz, kiedy słyszę coś takiego i zupełnie tego nie rozumiem. Uważam, że to właśnie brak szczerości prowadzi do nieporozumień, do zbierania się jakichś żali, pretensji, do późniejszych wybuchów czy zawodów, a szczerość i wyjaśnianie wszystkiego na bieżąco pomaga przed tym uchronić. Ale może jestem jakaś dziwna. Właśnie zaaplikowałam sobie moją ukochaną, oczyszczającą maseczkę z miya, z różową glinką, którą poleciła mi kiedyś Prosta Pielęgnacja, moja Agusia kochana. Trochę mi podsycha, zaraz będę ją zmywać, bo ja ją trzymam maksymalnie, naprawdę maksymalnie 5 minut, więc zaraz lecę do łazienki i będę nakładać maskę w płachcie, którą wczoraj miałam nałożyć, ale nie wyrobiłam się finalnie, leżałyśmy, oglądałyśmy Hotel Paradise i inne głupoty, więc po prostu się zapomniałam i makijaż zrobiłam dopiero przed snem. Ale tak jak wspominam, nie wiem, które to już jest moje opakowanie. Za każdym razem, kiedy mi się kończy, muszę polecieć do sklepu i kupić kolejne, czasami na zapas, szczególnie kiedy są promocje. I bardzo Wam ją polecam właśnie do takiego stosowania na króciutko. W momencie, kiedy czujecie, że skóra jest taka szorstka, taka zanieczyszczona, nawet nie tyle widocznie, co po prostu nawet tak pod palcami jest po prostu taka nieprzyjemna, chropowata. Ja używam jej też w ramach takiego ala peelingu twarzy przed aplikacją samoopalaczy, czego w sumie nie robiłam już dosyć długo. Dzień dobry. Tak, inne tło, bo...
W ostatnim czasie zaczęłam zauważać, że wydobywanie skrętu stało się dla mnie trudniejsze. I nie mówię tu o samym procesie mycia i stylizacji, a raczej wszystkim, co pojawia się później. Gdy wygładzam włosy, są one praktycznie bezproblemowe. Na kolejne dni wystarczy je rozczesać, dać trochę serum silikonowego, a gdy już są nieświeże, slick robi się praktycznie sam. Z kolei przy moich falolokach drugi dzień jest zwykle dużym znakiem zapytania i nawet jeśli jakimś cudem prezentują się jeszcze dobrze, to zaraz zaczynają się mocniej kołtunić, puszyć, rozprostowywać i te 2 dni to jest absolutny maks, który mogę wtedy przeżyć, nosząc je rozpuszczone. No i wiecie, z racji, że zaczynałam działalność w internecie, mówiąc o tym, jak ważne jest to, aby akceptować swoje kręcone włosy i jak zachęcałam zawsze do tego, żeby nie uciekać jednak od tej natury, to jest mi jednak z tymi myślami trochę dziwnie, bo z jednej strony dalej chciałabym pokazywać, że da się żyć z kręconymi włosami i że są one piękne, mogą wyglądać elegancko, że niekoniecznie oznacza to, że ten efekt jest taki messy, ale prawda jest taka, że w ostatnim czasie faktycznie te wygładzone włosy są dla mnie dużo wygodniejsze do funkcjonowania na co dzień i sprawiają mi po prostu dużo mniej problemów. I oczywiście nie dążę do tego, żeby powiedzieć Wam, że to koniec z wydobywaniem skrętu. Daję po prostu znać, jakie ostatnio mam przekminy w tym temacie i dlaczego też tego wydobywania skrętu w ostatnim czasie może wydawać się trochę mniej. Ale dalej lubię siebie w lokach, dalej lubię ten efekt i no prawda jest taka, że robi on naprawdę wrażenie nawet na mnie, kiedy właśnie zrobię sobie taką przerwę od tych loków i kiedy umyję je, tak wiecie, porządnie wygniotę i gdzieś wychodzę. No czuję się wtedy po prostu jak gwiazda, jak Shakira. Ale nie ukrywam też, że mając doświadczenie życia z lokami i teraz właśnie życia z bardziej falolokami, że te włosy są ni to falowane, ni to kręcone, no to jednak te faloloki są dużo trudniejsze, szczególnie jeśli chodzi właśnie o te kolejne dni, a reanimacja włosów w ostatnim czasie nie jest w kręgu moich zainteresowań. No i z racji, że sama też często powtarzam, że włosy są dla nas, a nie my dla włosów i nie możemy się dla nich poświęcać. Są one tylko tak naprawdę takim dodatkiem w naszym wyglądzie i nie powinny decydować o tym, jak powinno wyglądać nasze życie. Zamierzam się teraz tej rady posłuchać, ale mimo wszystko jest mi z tym trochę dziwnie, mając właśnie na uwadze tę moją misję, którą prowadziłam przez tyle lat. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, czy wy też może skręcacie trochę w stronę wygładzania włosów. Tak jak mówiłam w ostatnim odcinku, nie kręci mnie już aż takie, wiecie, mega zaawansowane włosomaniactwo, które oznacza, że będę siedzieć w łazience godzinami i płakać, jeśli wyjdzie mi bad hair day. No a właśnie wygładzanie skrętu zdecydowanie ułatwia mi i ich stylizację, i też późniejsze noszenie tych włosów.
Ostatnio moje tygodnie są wypchane po brzegi treningami. W poniedziałki i środy rura, we wtorki i czwartki heelsy, w piątki pilates, w weekendy siłka, plus w soboty jeszcze treningi Rubina. No i fakt, czuję teraz większe zmęczenie fizyczne i potrzebę spania większej liczby godzin, ale też nie chcę rezygnować z niczego, bo każda ta aktywność daje mi coś dobrego. No a tydzień niestety ma tylko 7 dni. I tak cudem udało się to porozkładać na oddzielne dni, a nie, że parę treningów kumuluje mi się jednego dnia. Upięłam sobie teraz na szybko włosy klamrą, bo strasznie się zgrzałam na tym spacerze, a jeszcze wracając upał nas delikatny deszcz, więc trochę mi się pokręciła grzywka, ale to jeszcze ogarnę, bo będę nagrywać dzisiaj denko, bo słuchajcie, zaraz Wam pokażę, ile mi się tego wszystkiego nazbierało, cała taka gigantyczna torba, ale prawda jest taka, że praktycznie każdego dnia coś mi się kończy i przez to ja cały czas odkładam nagrywanie tego denka w czasie. No i mamy tego rezultaty, nie wiem, pewnie ze 100 sztuk produktów zużytych tam będzie. W każdym razie właśnie zrobiłam sobie unboxing tego, co mam dzisiaj do jedzenia i jest to wegetariańskie spaghetti bolognese z mozzarellą i jestem bardzo tego ciekawa i podekscytowana, że jest taka naprawdę pokaźna porcja, bo jestem super głodna, także pokazuję Wam denko, zajadam i ogarniam się do nagrywek. Mam nadzieję, że trochę do tego momentu ochłonę. Nie kłamałam, kiedy mówiłam, że jest tego naprawdę mnóstwo, jakieś 2/3 tej wielkiej torby z Auchana. Rubinek dla porównania. <laughs> Jest zapełnione. O Boże. Ojej, mordka moja. O Boże, jakie to jest milusie ucho. Także co, muszę się naprawdę dobrze posilić, bo czeka mnie masa gadania. Bo dzisiaj aktualnie również mam w swojej torebce jedyny minus to dla mnie ten mały akumulator.
Fun fact o Rubinie jest taki, że gdy nie chcecie, aby uwalił Wam ubranie, to na pewno to zrobi. Kurtkę wyciągnęłam dzisiaj rano z suszarki, była czyściutka, świeżutka i... no i właśnie, była. Dzisiejsza pogoda zdecydowanie nie ułatwia romantyzowanie jesieni, chociaż nie wiem, jakbym się starała.
Ale jak widać, niektórym to nie przeszkadza.
Dobra, myślę, że zamiast załamywać się pogodą, po prostu zaczniemy działać i wyciągnę moją największą broń na dziś, czyli Anię gotuję. I przygotujemy sobie tartę ze śliwkami. Robiłam ją ostatnio parę lat temu i też nie z jej przepisu, bo robiłam ostatnio tartę chyba kiedy jeszcze nie jadłam glutenu, więc to były jakieś, wiecie, poświrowane przepisy. A dzisiaj zrobimy taką pełnoprawną, pszenną tartę. Śliwki leżą już u mnie od kilku dni, więc pora je w końcu wykorzystać. Jeśli chodzi o buty, nakładam dzisiaj moje całkiem nowe Vagabondy. Ja markę Vagabond bardzo lubię za ich projekty, za te kwadratowe czuby, za ładne kształty obcasów i wygodę. Mam już w swojej kolekcji kozaki od nich. No i właśnie w tym roku postawiłam na takie botki śliwkowe, ciemna czekolada, taka gorzka, z pięknym przyszyciem, no i właśnie z tymi charakterystycznymi czubami. I są super wygodne. No i dobra, full ficik gotowy, jeszcze narzucę jakąś marynarkę na to, w razie jakby na sali miało być trochę chłodniej. Postawiłam na jeden z moich ukochanych topów na wszelkie okazje, dosłownie wszelkie. Imprezy, urodziny, stypy, w wielu miejscach już go miałam. Po pierwsze kocham dekolty halter, po drugie kocham dekolty woda, Po trzecie, kocham te plecy. Tylko nie tylko jest sprawka moich mięśni, po prostu przepiękne jest to wycięcie. Bardzo lubię jej długość i to, że mogę sobie ją śmiało naciągnąć tak na spodnie, na spódnicę. Jeśli chodzi o spodnie, mam je w dwóch kolorach, też je bardzo lubię, są takie baggy, mega wygodne. Ten materiał jest cudownie milusi. No i właśnie zależało mi na takim eleganckim, ale też wygodnym efekcie, no bo jednak trochę tam sobie posiedzimy. Po całym dniu spania i zamulania z psiakiem poszłam na trening z Agusią do Just Gyma na salkę, bo niedzielami ona jest wolna, więc sobie korzystałyśmy. Miałyśmy nadzieję właśnie, że będziemy się widzieć w lustrach, ale okazuje się, że tam nie ma w ogóle luster do samej podłogi, a miałyśmy robić floor work, bo od jakiegoś czasu, od paru tygodni chodzimy sobie z Agą na warsztaty high heelsów prowadzone przez Klaudię Chmielewską, która przyjeżdża specjalnie w ogóle do Olsztyna je organizować. No i na warsztatach uczymy się oczywiście techniki, uczymy się różnych choreo, ale też będziemy miały zorganizowane w listopadzie nagrywki w Warszawie. Kiedy to usłyszałam, myślałam, że chodzi o to, że po prostu, nie wiem, wybieramy jakieś choreo z zajęć, no i grupowo je tańczymy. Okazuje się, że to jest w ogóle występ solowy, solowe nagrywki choreo, które same sobie wybieramy. Same sobie wybieramy piosenkę, same sobie szykujemy choreo, same sobie ogarniamy stroje. No i trochę mnie ta informacja przytłoczyła, bo pomyślałam sobie, nie no w ogóle, jak szłam na ten trening, miałam taką myśl, że będę udawać kogoś, kim nie jestem, że ja mam w ogóle choreo wymyślić, przecież w ogóle nie ma szans. A słuchajcie, okazało się, że udało mi się ogarnąć w większości Adze choreo, w którym uważam, że wypada po prostu świetnie. Jest idealnie dopasowane do niej, takie sensualne, ale też takie delikatne, z małymi, mocniejszymi akcentami. Super. Och, cudownie w tym wygląda. Jeśli chodzi o moje choreo, bardziej mam taki zarys powiedzmy, ale trochę sobie dowaliłam. Takie raczej intensywne, nie sensualne, tylko takie mocniejsze. Do mojej ukochanej piosenki, czyli Dirty Diana Michaela Jacksona. Dziękuję Rubinku za skradanie show. No i póki co po pierwsze jestem oczywiście zmęczona, no bo to jest jednak potężne cardio przez 2 godziny cały czas tańczyć jeszcze w szpilkach. A po drugie też przytłoczona liczeniem sobie w głowie, tymi krokami, tańczeniem w ogóle, tym, że w sumie jeszcze nie wiem, czy tak dokładnie to choreo będzie wyglądać, czy może jeszcze coś sobie wymyślę, czy może trochę je ułatwię, czy jeszcze utrudnię, nie mam pojęcia. Ale na szczęście jeszcze mam końcówkę niedzieli, więc tak jak widzicie, już piesek mnie tutaj prosi o spacer wieczorny.
Poczekaj. Dobry piesek. Więc uciekamy na szybką sikupę, wracamy, myjemy się i do wyra. Coś sobie jeszcze pooglądam. Zjem na pewno, bo jeszcze dzisiaj nie zjadłam obiadu. Nie miałam jak, bo <laughs> bardzo późno wstaliśmy. I będziemy kontynuować chill out. Bardzo Wam dziękuję za obecność w tym vlogu. Wiem, że może był trochę nudniejszy, może nie był tak dynamiczny jak zwykle. Takie mam przynajmniej wrażenie po tym, jak przeglądałam, jakie tam przebitki mam nagrane. Ale myślę, że było mi to potrzebne, aby trochę właśnie wyjść z tej strefy komfortu i aby nie uciekać w tych trudnych chwilach, a jednak trochę do Was pogadać. Także dziękuję, że miałam do kogo i mam nadzieję, że w kolejnych odcinkach zobaczycie już u mnie lepszy humor, lepsze samopoczucie i że ja też to u siebie zobaczę. Do zobaczenia.